Zostaw Tigera. Tak. Dziś natomiast, proszę Państwa, stwierdziłem, że pójdę tropem, tokiem myślenia moich <coughs> sąsiadów. I stwierdziłem, że oni zwyczajnie nie chcą udrożnić tej działki, nie zrobili tego i nie zrobią, bo doskonale wiedzą, że takich kuglarzy jak oni, to po prostu ktoś w końcu nakryje i ich stąd wypierdoli na zbity pysk, albo będą musieli uciekać, więc zbierają ile mogą, aż w końcu będą musieli sobie znaleźć <clears throat> inny teren do, jakby to powiedzieć, nie mogę znaleźć słowa, do eksploatowania, tak. Innych ludzi do oszukiwania i tak dalej. Ale po co płacić pieniądze w odrolnianie działki, kupienie jej i tak dalej, jak można postawić na Jana, pomieszkać parę lat, nagrabić ile można nagrabić i później po prostu się przesiedlić, no bo co? Nie, Frejson? No przestań, Tiger. Zostaw Tigera, idziemy. Idziemy na spacer, a nie na ten. W domu się będzie z Tigerem bawić, chodź. Chodź, świnio. No starczy, idziemy. Tak, i właśnie <coughs> tokiem ich myślenia wydedukowałem dzisiaj taki, jakby to powiedzieć, wniosek. O, już, skurwysyn. Już mnie nie ponosi, bo idę z psem na spacer. Już ją tam pewnie zapewniał, jak co noc, że o już nie wyjdzie, naćpał się, napił, albo poszedł spać, albo się wystraszył. No i gówno. Znowu się okazuje, że kłamał. Ale to nic, wrócę z psem, znowu zacznie drzeć cipę. Teraz będzie, że mu się uda, bo już nie będę bardzo na dwór wychodził i w ogóle. A jutro znowu <laughs> i tak kurwa codziennie. Mówię, pamięć do 12 to jest nawet przesada, oni nie mają pamięci do 12, mają pamięć tak 2-3 godziny. I po 2-3 godzinach można wciskać ten sam kit.
Kaptur mogłem jednak założyć. Chodź, Tiger. Zostaw buraki. Tak, no bo mówię, kupić sobie pole. Załóżmy teraz za hektar, nie 40 koła tutaj trzeba dać. Odrolnienie to pewnie <coughs> kara z tego co wiem około 50. No to załóżmy, że musi dać 50, no to już ma 100 tysięcy. No to za 100 tysięcy, tak jak patrzyłem, to można już sobie coś tam, załóżmy jakiś kawałek kwadratu kupić, nie? Taki jakiś drewniak do tam wykończenia ewentualnego czy coś. O, kuba, zarobek. No ma stówę do przodu. Adresu nie masz, nikt cię nie znajdzie, żadnej ewidencji. W razie W to cię nie namierzą. Podatków nie trzeba płacić, to też kolejny zysk. Tak w skali lat. I tak dalej, i tak dalej. To jest czysty biznes, kurwa, no. A już jadłaś z tego buraka? Chodź. Już zjadłaś, koniec, nie ma. No. I co tam? Co więcej chcieć? Jeszcze zacznie się podszywać pod kogoś, pod sąsiada. Jakoś tam powynajduje jakieś ulgi, dodatki. O, ktoś nie wie, to nie bierze. Tylko życie jak w Madrycie za darmo. I Sławomir by powiedział, tak trzeba żyć. Chociaż nie wiem, czy by się do końca z tym zgadzał, z tą polityką, jaką uprawia tyluszową. No ale... O, łysy gdzieś tam próbuje się przebijać trochę, widzę. Ale nie bardzo mu to wychodzi, bo chmury są. Jakiś monolit, kurwa. Oglądałem dzisiaj Rodowód Krwi. Ten miniserial wiedźminowski, tam 4 godziny. <coughs> W sumie zacząłem wczoraj, a może przedwczoraj nawet.
Skończyłem go dzisiaj. Opinie były takie o, nie bardzo. Miałem go nie oglądać, szczerze mówiąc. Bo opinie były chujowe strasznie. A dzisiaj opinie były negatywne. A chujowe były, no bo według mnie całkiem nieźle wyszedł ten serial. Miniserial. O, wychodzi coś tam. <clears throat> Nie był zły, fajnie się oglądało. Nie mogę mu nic w sumie zarzucić, nie? A słyszałem, że jakiś tam zapaleniec krzyczał, że tam Sapkowski się sprzedał, jak on mu tak spierdolić, No Boże, nikt wcześniej tej <coughs> historii nie opisał z tego co wiem. Co się działo wcześniej, przed samą Wiedźminiadą. No i ktoś sobie wymyślił 4-godzinną historię, żeby opisać, czy tam ewentualnie rozwinąć, bo na pewno były jakieś tam zalążki tych historii, skąd to się wszystko wzięło, starsza krew, nie starsza krew i tak dalej. Już była opowieść o koniunkcji sfer, skąd się wzięła właśnie magia, te wszystkie potwory i tak dalej. Były takie zaczątki, zalążki, ale nie było to jakoś wyszczególnione z tego co kojarzę, bynajmniej nie zagłębiałem się aż tak bardzo w temat. No i ktoś stworzył całkiem fajną historię. Zekranizował. Efekty spoko, wszystko spoko. Gra aktorska jest w porządku, nie powiem, tam bym się czepił najwyżej dwóch aktorów tak naprawdę. Freya, zostaw Tigera i nie szarp mi smyczy, bo cię kopnę zaraz. Jo. Freya, już ci szajba wali na łeb? Już, już. Mogło być troszkę więcej <coughs> w międzyczasie, jak ten mag elfów tej cesarzowej przejął kontrolę nad chaosem. Pokazać trochę więcej efektów tych czarów i tak dalej, coś takiego fajnego zrobić, ale wystarczająco było. O, Bruno sikał. Jak mówię, mogli po prostu zrobić więcej, żeby się fajnie oglądało, ale fajniej. Ale nie było źle, było dobrze, było spoko. Aż powiem wam, że kurwa skończył się po 4 godzinach oglądania. To mówię, kurwa, szkoda, że nie ma jeszcze z jednego odcinka. Obejrzałby sobie. Aż mnie naszło na obejrzenie znowu starego Wieśka. Ale chyba sobie odpuszczę.
Freja, co ty robisz? Co? Szajba cię wali na łeb? O, kopa. Ta wsioki krzyczą, że SOS-y puszcza. Oni nie wiedzą, co to jest stroboskop. Jest też SOS. Nawet mam tutaj SOS-a. Paliwo mu się kończy. Także jakby ktoś chciał, to polecam, spoko jest Wiesiek. Bruno się obudził. Znowu żeś naściemniał panci i wyszło? Cholera jasna. Ale wstyd. O nie, tylko nie pożałujesz. Nie ściemniaj tyle. Będzie kumulacja, a później dupa zbita. Pinokiowi nos rośnie. A Tigera nie ma, został w lesie. Wiesz, nawet mój kurwa kot się nie boi sam w nocy po lesie chodzić.
Oleszek? Już nawet Oleszka poznał, się Oleszkiem nawet zostawia. O jejku, jejku. Idź odrolnić działkę. Nie miałcz. Człowieku. Kurwa, 500 lat, a zachowuje się jak gówniarz. Dobra, idziemy? Chodź.
Что вокруг панда собирает лук на
Oh. No i koniec, ja.
Тот, кто ходит.